Ale miałam szczęście! Udało mi się znaleźć taką bransoletkę i to niedrogo! Piękna, też chciałam taką kupić. Sprzedawca powiedział, że to produkt ekskluzywny i nikt takiego nie ma.
Nie słuchaj go więcej. Uliczni sprzedawcy powiedzą wszystko, żeby ci coś wcisnąć.
Nie gadaj głupot, Max.
O, zmęczony jestem, idę się trochę zdrzemnąć.
Ja też. Ja też czuję lekką senność. Taką bransoletkę będę nosić tylko na święta. Pomocy! Zaraz zadzwonię na policję!
Kitty, co się stało?
Gdzie on się podział? Kto? To był jakiś facet.
Jaki facet?
Nie wiem, pierwszy raz go widziałam. Nikt obok nas nie przechodził. Może wyszedł przez okno. A może jakoś inaczej?
A może on ci się po prostu przyśnił?
Nie przyśnił się. Przed chwilą tutaj był. Stał tu, tak jak wy teraz tam.
Au, gościu, zrobić ci śniadanie?
<laughs> Mamy złodzieja w domu, a wy sobie żarty stroicie. Oj, chodźmy już. Kitty, to był tylko sen, uspokój się już.
A ten gość był przystojny?
No, taki sobie. Ale strasznie się przestraszyłam, kiedy go zobaczyłam. Trzeba było chociaż spytać go o imię. Myślałam, że to złodziej. Po co mi znać jego imię?
A tak w ogóle, może dziś w nocy miałaś proroczy sen.
Że tak będzie wyglądał twój narzeczony. Oj, dosyć. Dajcie mi spokój. Tak. Sen na jawie. Pierwszy raz tak miałam. To on! On! Znowu on!
Twój chłopak?
Nie mam nastroju na żarty. Mamy w domu przestępcę. Chciał mnie zabić.
Zabić?
Chodźmy zobaczyć.
No jasne, znowu zniknął, a ja chciałem go poznać.
Wyjdź! Wiem, że gdzieś tutaj się ukrywasz. Wygląda na to, że Kitty się dzisiaj nie wyspała.
Kitty, zaczynasz nas denerwować. Daj w spokoju zjeść śniadanie.
A, mówiłam wam, a wy mi nie wierzyliście! Teraz nas zabije!
Ej, gościu, a ty kto?
O, więc to duch. Marta, co ty robisz? Odejdź od niego!
Naprawdę, mamy w domu ducha!
Zwariowaliście? On was zabije! A co on nam zrobi?
Nic nam nie zrobi, to duch, nie może mnie nawet uderzyć.
Kurczę, zniknął. A co? Rozpłynął się w powietrzu? Gdzie on jest?
Kitty, a ty co, nic nie wiesz o duchach?
Wiem, ale skąd tu się wziął duch? No, może wcześniej mieszkał w tym domu. Skoro już zniknął, to niech już nigdy nie wraca. Kitty, ty zamierzasz grać? Tak, przepraszam. Ciągle myślę o tym duchu. A co jeśli wróci? No i co? W ogóle nie jest straszny, uspokój się. Mimo wszystko to trochę dziwne, kiedy w domu jest jakiś facet.
Żal mi go.
Żal? Przyszedł mnie nastraszyć, a ty mu współczujesz?
Nie no, wyobrażasz sobie, jak to jest być duchem?
Po co miałabym to sobie wyobrażać? Nie obchodzi mnie to. Ja bym na pewno ludzi nie straszyła.
Jeśli jest duchem, to nie może dostać się do innego świata.
A co ja mam do tego? Max zawsze wszystkim współczuje.
Coś trzyma go tu na ziemi, on cierpi.
A może jest po prostu zły i został na ziemi, żeby straszyć ludzi. Kurczę, teraz też mi go szkoda. I tobie też! Utknął tutaj, musimy mu pomóc.
Właśnie, on nas nie straszył, tylko prosił o pomoc.
Zwariowaliście? On na pewno nas straszył. Spróbujmy go odnaleźć i zapytać go o wszystko.
Tak, idziemy.
Nie, nigdy. Nawet nie pytajcie. Nie mam zamiaru się do niego zbliżać. Chodźmy, Max. Nie mają co robić.
Uuu, duchu, wyjdź.
Chcemy ci pomóc, nie bój się.
Myślę, że go wystraszyliśmy i nie wyjdzie.
Słuchaj, a może odprawimy rytuał przywołania duchów? Pamiętam jeden.
Myślisz, że to zadziała?
Myślę, że tak, to duch.
Dobra, spróbujmy. Znalazłaś?
Tak, znalazłam.
Jest tu tak dużo rzeczy do zrobienia.
Wiem, ale jeśli chcemy pomóc, musimy go wezwać.
Jest jakiś łatwiejszy sposób?
On tu był!
Nikogo tu nie było.
Poczułam go!
Wydawało ci się.
Dobra, przynieś świecę, spróbujemy. Mam nadzieję, że więcej nie zobaczę tego ducha. <gasps> Osiwieję przez to. Gotowy? Duchu... Jak on się nazywa?
Nie przedstawił się.
Tajemniczy duchu naszego domu, pojaw się!
Zadziałało!
Witaj, chcemy ci pomóc.
A jak stałeś się duchem? Jak cię zwą?
No i co tu robicie? Kitty, właśnie go wezwaliśmy, wykonaliśmy cały rytuał.
A ty go wystraszyłaś!
Może się pojawić bez żadnych rytuałów. Kitty, bądź bardziej przyjazna, straszysz go. Bardziej przyjazna? Zaraz przez niego zawału dostanę. Ogólnie, róbcie co chcecie, ale nie pozwólcie mu tutaj być. Jesteś tu.
Kitty ma rację, pojawia się bez żadnych rytuałów. Czy ty nas rozumiesz?
Nie możesz mówić?
To trochę komplikuje.
No, nieważne, i tak mu pomożemy. Potrzebujesz naszej pomocy?
Jak możemy mu pomóc, skoro on nie mówi?
Będziemy się z nim komunikować za pomocą gestów. Widzisz, pasuje mu to.
Dobra, jak masz na imię?
Nie znasz swojego imienia?
Dobra, a kim jesteś? Co robiłeś? Gdzie mieszkałeś?
Nie wiesz? To niemożliwe.
A może niedyskretne pytanie, jak umarłeś?
Czy ty w ogóle wiesz cokolwiek o sobie?
Ty co, niczego nie pamiętasz ze swojego życia?
Tak, no i co mamy zrobić, skoro nie wiemy, co cię tutaj zatrzymuje?
Coś wymyślimy.
Hej, nie zniechęcaj się, znajdziemy wyjście z każdej sytuacji. Długo jesteś duchem?
10 lat! Grubo, z nikim nie rozmawiałeś?
Tylko straszyłeś ludzi?
Rozumiem, nikt nie chciał ci pomóc.
Biedactwo, i jak to jest być duchem? Do bani? Zgadzam się, nie zniosłabym takiego życia.
Wiem, żeby duch zaznał spokoju, musi zrobić to, czego nie zdążył za życia.
I skąd mamy wiedzieć, na co nie miał czasu w swoim życiu?
Chcesz coś zrobić? Masz jakieś pragnienie?
Nie pamięta niczego o sobie.
Wiesz, są listy rzeczy, które ludzie chcą zrobić w życiu.
Tak, słyszałam o tym setki razy.
No właśnie, może musi zrobić coś z tej listy. Na przykład skoczyć ze spadochronem.
Chcesz skoczyć ze spadochronem? Chyba boi się wysokości.
Trzeba go przepytać. Przygotuję listę rzeczy.
No widzisz, znajdziemy wyjście. Co, nie wierzysz, że może nam się to udać? Nie powinieneś w nas wątpić.
No i co? Udało wam się przywołać złego ducha?
To nie jest zły duch, tylko człowiek, który znajduje się pomiędzy dwoma światami.
Mhm, czyli się udało.
Oczywiście, a co, wątpiłaś?
I jak się nazywa?
Nie pamięta niczego ze swojego życia, dlatego przyszedłem do ciebie. Potrzebuję twojej pomocy.
Nie, nie, nie. Nie będę pomagać temu potworowi. Już ci mówiłam.
Okej, po prostu pomóż mi. Potrzebuję listy rzeczy, które ludzie chcą zrobić w życiu. Pamiętam, że robiłaś coś takiego.
Zrobiłam. No i co?
No i co tam napisałaś? Mów!
Masz.
Dziękuję, Kitty. Mam nadzieję, że to mu pomoże.
I dajcie mu jakieś imię. Nie będziecie go ciągle nazywać duchem.
Mhm, masz rację. Jeszcze raz dziękuję.
No i co?
Teraz przeczytamy zadania z tej listy. Czekaj, potrzebujesz imienia.
Przedstawimy ci listę imion. Jeśli któreś ci się spodoba, daj znać.
Leo!
Max, jaki Leo? Leo już mamy.
On też mógł mieć na imię Leo.
Mało prawdopodobne. Na pewno nie spodoba mu się to imię.
Może Piotrek?
Może Sasza.
Sasza. Coś ci się przypomniało?
Przypomniał sobie, ma na imię Sasza.
Hurra, to znaczy, że możesz sobie przypomnieć inne rzeczy.
No to przejdźmy przez listę. Posadź drzewo.
To proste, możemy to zrobić za chwilę.
Sasza, zgadzasz się? No to nie traćmy czasu. Masz, weź.
Marta, a ty co? On jest duchem. Jak ma trzymać łopatę?
Racja, nie pomyślałam o tym. Sasza, nie obraża się, niecodziennie rozmawiam z duchami.
Nie martw się, Sasza, zrobimy wszystko za ciebie.
Gotowe. Drzewo wkrótce zakwitnie.
Czujesz, że przenosisz się do innego świata?
Kurczę, nie zadziałało.
Mamy jeszcze wiele metod, jedna z nich na pewno zadziała.
Znowu tu jest! Kitty, dowiedzieliśmy się, że ma na imię Sasza. Nie obchodzi mnie to, myślałam, że się już go pozbyliście. Nie patrz tak na mnie.
Na razie nic nie działa.
Posadziliśmy drzewo, ale to nie zadziałało. Ogólnie, róbcie co chcecie. Tak. Co mamy dalej? Nauczyć się japońskiego.
Sasza, chcesz poznać japoński język?
Czy wy w ogóle używacie głowy? Po co miałby się uczyć japońskiego, skoro nawet nie może mówić? Kitty ma rację.
No to wybierzmy coś innego. Okej.
O, załóż swojego bloga. To może być to?
Duch bloger? To coś nowego. No i właśnie tym będzie się wyróżniał.
Sasza, chcesz być blogerem? No spróbujmy, nic nie tracimy.
Oj, co to za bzdury. Dobra, Sasza, pozuj. Potrzebujemy pierwszego zdjęcia na bloga. Mhm, wyszło pięknie.
Teraz musimy napisać post.
Kitty, pomóż napisać post dla Saszy. Robisz to najlepiej. Jeszcze czego? Kitty, im szybciej zostanie blogerem, tym szybciej przejdzie do tamtego świata. Dobra, przekonałaś mnie. Daj to tu. Tak, hej, jestem Sasza. Jestem duchem. I nie pamiętam, co się ze mną stało. Ale moi przyjaciele chcą się dowiedzieć. Obserwuj moją stronę, aby śledzić moje życie po śmierci. Jest okej? Podoba mi się.
Mnie też.
No to publikuję.
Widziałaś, jak on patrzy na Kitty? Chyba mu się podoba.
Myślisz, że duchom ktoś może się podobać?
A czemu nie? Był człowiekiem, takim jak my.
Tak, teraz pozostało już tylko czekać. No nic, czekał 10 lat. Może poczekać jeszcze trochę. O, jesteś duchem już od 10 lat? O rany!
Jesteśmy pierwszymi, którzy zaoferowali mu pomoc.
Tak, to smutne. Tak. O, są już pierwsi obserwujący.
Wow, już 100 lajków, ludzie go kochają.
Co ludzie piszą w komentarzach? Super, życzę powodzenia. I jeszcze to same kłamstwa i Photoshop.
Jesteś spoko, ludzie w to nie wierzą. To Photoshop.
Można było się spodziewać, nie wszyscy w to uwierzą. Ja też bym nie uwierzyła. Sasza, masz już 500 obserwujących.
Można powiedzieć, że jesteś prawdziwym blogerem.
No i jak, czujesz coś? Znowu nie zadziałało?
O, tutaj coś jest. Umówić się na idealną randkę.
O, to na pewno zadziała.
Sasza, na razie zajmij się swoimi sprawami, a my umówimy cię na randkę, zgoda?
Współczuję. Gdzie znajdziecie mu dziewczynę na randkę? Ja osobiście nie znam żadnych innych duchów. Ona nie musi być koniecznie duchem.
Tak, to może być i człowiek.
I tak, powodzenia w poszukiwaniach. Kto będzie chciał iść na randkę z duchem?
Może ty się z nim umówisz?
Nie.
To dla dobra sprawy, nie na poważnie.
Ja to rozumiem, ale on jest dla mnie za stary. Ona za nic się nie zgodzi.
Ona mu się podoba. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, ten plan zadziała.
Nie ma mowy. Dobrze wiem, czego ode mnie chcecie. No Kitty, nie bądź nudna.
To dla dobra sprawy! Zwłaszcza, że na twojej liście znajduje się dobry uczynek.
Kitty, no zgódź się, zorganizujemy wszystko. Ty tylko posiedzisz i pouśmiechasz się. Oj. Dobra, zgadzam się. Dzięki, Kitty, jesteś najlepsza. Pff, jasne, że najlepsza. Pójdę się przygotować.
Myślisz, że duchy w ogóle jedzą?
Myślę, że nie. Ale to nic, będzie tu stać dla estetyki.
Jestem pewny, że to zadziała.
Dobra, czas wezwać Saszę. Przygotowałeś się, to takie słodkie.
Wychodzimy.
To dla mnie? Oho, kwiaty duchów. Super, nikt mi nigdy takich nie dał. A ty kiedykolwiek widziałeś inne duchy? Pewnie czułeś się samotny. A ty nie jesz? No nieźle. Nie chcesz może zatańczyć? Tak mi się podoba ta bransoletka.
Podaruję ci ją na kolejnej randce.
Obiecujesz?
Obiecuję.
Normalny jesteś? To z ciebie za psychopata!
No i jak poszło?
A Sasza już wrócił do swojego świata? Chciałam zdążyć się z nim pożegnać. Wasz Sasza to jakiś psychol! Prawie mnie zaatakował!
On nie jest psycholem, potrzebuje pomocy.
Kitty, musisz go zrozumieć. Już od lat nie miał kontaktu z ludźmi. Wy myślicie, że on czegoś nie zrobił. Ale ja myślę, że on kogoś zabił. Dlatego cierpi na tym świecie.
Kitty, on jest dobrym człowiekiem.
To na razie, dopóki nie przypomni sobie, że jest mordercą. A może pamięta i tylko udaje, że stracił pamięć.
A, Sasza, jak tam?
Co, ręka?
Zegarek?
Bransoletka?
Bransoletka? Bransoletka Kitty?
To bransoletka dziewczyny, którą znałeś?
Sasza, czy ty zabiłeś tę dziewczynę?
Jak możesz nie pamiętać, czy kogoś zabiłeś?
Potrzebujemy bransoletki, może Sasza sobie coś przypomni.
Nawet nie wiem, czy powinniśmy mu wierzyć. Może Kitty ma rację.
Ja wierzę, że ty nikogo nie zabiłeś. Mam pomysł, wyjdziemy teraz na zewnątrz. Może poznasz jakieś miejsce. Wiele się tu zmieniło przez 10 lat, ale niektóre miejsca nadal można rozpoznać. Sasza, co się stało? Teraz rozumiem, potrącił cię samochód, tak? Musisz się uspokoić, chodźmy.
Musimy wypędzić tego ducha, wezwać jakiegoś egzorcystę albo kogoś innego. Co ty się tak gapisz w telefon? Przeglądam profil Saszy. Otrzymał jedną dziwną wiadomość. Czytaj. Cześć, znam cię, jesteś chłopakiem mojej cioci i nie masz na imię Sasza, tylko Gary. Sasza to imię mojej cioci. Wybierałeś się z nią na randkę i chciałeś jej coś dać, ale potrącił cię samochód. Moja ciocia bardzo długo się smuciła. Oto jest zdjęcie. O kurczę, jest taka podobna do ciebie. To prawda, czyli naprawdę nikogo nie zabił. Bransoletka, to właśnie to miał jej dać. Daj telefon, muszę się jeszcze czegoś dowiedzieć.
Sasza przypomniał sobie, że potrącił go samochód.
Już wiemy. Jego imię to nie Sasza, a Gary.
A skąd wy wiecie?
Otrzymałyśmy wiadomość na bloga. Dobra wiadomość. Wiem, jak pomóc Gary'emu. Wszystko już wiemy. Masz na imię Gary, masz narzeczoną Saszę.
Hurra, przypomniałeś sobie!
Miałeś jej dać tę bransoletkę, ale nie zdążyłeś, bo potrącił cię samochód.
Wiemy, jak tobie pomóc. Musisz dokończyć to, czego chciałeś. Podarować bransoletkę.
Cześć, Gary. Myślałam, że już nigdy cię nie zobaczę. To twoje. Kupiłeś bransoletkę tak, jak obiecałeś? Dziękuję. Nadal mi się podoba. Zadziałało. Żegnaj.
W końcu jego dusza zaznała spokoju. <clears throat> No jak zagrałam?
On w to uwierzył, ale myślę, że lepiej byłoby zaprosić prawdziwą Saszę.
Chętnie, ale jej siostrzenica powiedziała, że zmarła dawno temu. To za smutna historia. Mam nadzieję, że teraz się spotkają.
Cieszę się, że mogliśmy mu pomóc.
Będziesz nosić bransoletkę? No nie wiem, teraz jakoś smutno mi się na nią patrzy. Proponuję dać to siostrzenicy Saszy. Zgadzam się. Ziomki, a wam podobała się ta historia? Jeśli tak, dajcie lajka i nie zapomnijcie subskrybować kanału oraz kliknąć dzwoneczka. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!